No i dzisiejszy dzień kończę zakończeniem praktycznie dwóch projektów. Ten już widzieliście rowerek wcześniej, ten widzieliście wcześniej, a ten dzisiaj został skończony. I taka refleksja, no refleksja jak refleksja, generalnie opis tego, co jest robione, bo tak naprawdę przy tych rowerach jesteśmy w stanie generalnie zbudować super rower, który świetnie się prezentuje, na którym się świetnie jeździ, a cały zachód skupia się na tym, żeby po prostu znaleźć odpowiedni rower do przebudowy. No i ten rower generalnie trafi do tego samego klienta, do którego zielono-niebieski pornokiller prezentowany na wcześniejszych filmach. Dzisiaj właśnie filmik nagrywałem odnośnie czyszczenia wszystkich przerzutek i takich rzeczy. No i tak właśnie o tej refleksji chciałem powiedzieć. No, czyszczenie w tych rowerach to jest podstawa. Te rowery już teraz są po prostu mocno zaniedbane. Ten został kupiony, stał 5 lat gdzieś w szopie, zakurzony, gówno, mech i wszystko inne. Konkretne czyszczenie, dobór komponentów. O tym za chwilę powiem, co ten rowerek ma i mamy. Więc tak, generalnie Giant Boulder Sport Series to jest rower w moim mniemaniu bardzo, bardzo, bardzo fajny. Jeśli znajdziecie gdzieś w pobliżu u siebie na lokalnych portalach ogłoszeniowych, to brać, brać, polecam. Rower nie jest agresywny, jeśli chodzi o geometrię. Jest to bardzo wygodny rower. <clears throat> Lekki, na dobrym osprzęcie. I to jest już chyba mój trzeci Sport Series, którego zbudowałem i naprawdę no, będę szukał kolejne te rowery, bo są bardzo fajne. Z modyfikacji. Seryjnie Sport Series ma czerwony widelec. Tak naprawdę koncepcja zaczęła się od tego siodełka, bo faktycznie ten rower miał to siodełko, jest ono bardzo wygodne, żelowe, z takim żółtym wykończeniem. No i zacząłem kombinować, żeby to wszystko zgrać. Komorowe felgi, tak jak widać, felgi komorowe, dwukomorowe Remereksy po totalnym serwisie piast, bo piasty były zajechane. No, nie trzeba się czarować, tutaj te felgi po prostu pochodzą ze złomu. Wziąłem je, bo mają zdrowe szprychy, nie biły, a po prostu jakiś biedny rowerek trafił na złom i zostały przeze mnie odratowane. Dalej, co tutaj mamy? No to grupa oparta na, to znaczy osprzęt oparty na Acerze, Altusie i tych bardzo fajnych, niedocenianych klamkomanetkach. Dlaczego niedoceniane? Dlatego, że no gdzieś tam rowerowi ortodoksi pędzą w kierunku Deorek, Aliwek, a te klamkomanetki uważają za po prostu zbyt biedne, no <laughs> ale one naprawdę po odczyszczeniu, bo oczywiście one nie działały, tak? Zostały ściągnięte te kapturki, góra, dół wyczyszczone, myjką parową wydmuchane i później rozruszane zapadki plus nowy smar. I one działają naprawdę wzorcowo. No bajka. Naprawdę super, super, super klamka. Dalej, z tyłu altusowe zaciski zostały przepolerowane przeze mnie. Z przodu zaciski musiałem podmienić, bo niestety te altusowe z tego rowerku miały połamane już tutaj te osłony sprężyn, które też kontrują i napinają. Można tam śrubeczką pokręcić i ustawić po prostu synchronizację zacisku. Po prostu czas je zabił. Nie da się tego kupić, trzeba kombinować. Miałem inny rower, do którego finalnie trafią V-Brake'i Tektro i właśnie z tego roweru pochodzą te zaciski. Opona Mitasa 170, 1,26 cali, 1,75 na 2 cale. Bardzo ciekawy model opony, bardzo udany, fajnie się na tym jeździ, jest to taki miejski bieżnik. Kierownicę podmieniłem na kierownicę z roweru trekkingowego, aluminiową, po to, żeby zbudować z MTB rower miejski. Nowe linki, nowe pancerze, oczywiście linki, już nie kupuję linek stalowych, tylko i wyłącznie nierdzewki. I nowy łańcuch Pro Xa.
Jakąś chwilę temu te łańcuchy zaczęły tutaj u mnie gościć i już tak naprawdę, no jest to naprawdę bardzo uczciwa propozycja, bo kosztuje łańcuch 20 zł na Allegro i tak naprawdę nie ma się do czego przyczepić. Bardzo fajnie się zakuwa, nie ma problemu z trzpieniami, z bolcami, z pinami, także no nie ma co. Naprawdę bardzo fajny łańcuch. No i finalnie powstaje nam taki rower. Rower, którego nie wiadomo jak wycenić, bo same części do tego roweru teraz po ostatnich zmianach na rynku części podrożały i no nie wiem, za same opony zapłaciłem 10 zł, nie pamiętam ile, ale nowe dętki 30 zł za dwie sztuki, łańcuch 20, linki i pancerze to też się uzbiera około 30 zł, kierownica z odzysku, no ale tak naprawdę <laughs> ona była nówka, więc też około za aluminiową kierownicę trzeba zapłacić około 50 zł, plus do tego spreje, lakiery, czyściwa i cały dzień roboty. No jak wycenić taki rower? Moja propozycja to jest okolice 800 zł, bo jest rower jak nowy, a no generalnie każdy, kto na niego siądzie, zakocha się. Zrobiłem teraz rundkę honorową, testową, sprawdzić przerzutki, hamulce i tak dalej, i tak dalej. No, miałbym opór, żeby go oddawać, ale obiecałem go znajomemu, więc tak sprawa się ma, tak sprawa wygląda. Straszny aparat, łapie co chwila ostrość, beznadzieja totalna. No ale filmik uważam, że powinien powstać i powstał. Dajcie znać w komentarzach, jak Wam się podoba taka przebudowa, co byście zrobili ewentualnie inaczej, lub po prostu czy przyznajecie rację temu, co zrobiłem. Zapomniałem jeszcze wspomnieć, bo rama w Sport Seriesie jest szczotkowana i klarowana. I ja ją rozebrałem, zrobiłem zerówkę, rozebrałem ją i całość przepolerowałem polerką, więc usunąłem takie te rysy powstałe w ciągu, no to jest rower z 97 roku, w ciągu tego okresu i wygląda to naprawdę bardzo, bardzo korzystnie. Aha, rower kupiłem od pierwszego właściciela.
I mam informację. Dajcie znać w komentarzach, albo nie, pierdolić komentarze. Rower nowy kosztował 1790 zł w sklepie. Także macie też w 97 roku macie mniej więcej porównanie, jakiej klasy jest to sprzęt. No i tyle. Dobra, elo, kończę, będę teraz sprzątał, bo muszę posprzątać ten bajzel po dzisiejszych rowerkach, więc trzymajcie się i do zobaczenia.